Dzień dobry kochani, witam Was w dzisiejszym filmiku. Przeglądając swój kanał zorientowałam się, że odkąd przefarbowałam włosy, nie nagrałam aktualizacji swojej pielęgnacji włosów. Co jest w sumie tak naprawdę karygodne, dlatego że włosy po przefarbowaniu, jak pewnie większość z Was wie, są przede wszystkim suche, bez blasku, bez y, połysku, są y, no niestety zniszczone bardziej niż nasze normalnie naturalne włosy. A ja znalazłam już po roku kosmetyki, które używam regularnie, które mogę Wam polecić, więc chciałabym Wam nagrać filmik taki szczery, od serca. Od razu mówię, że to nie jest żadna reklama. Jak zwykle ja polecam kosmetyki takie, które faktycznie u mnie zdały egzamin. Moje włosy po przefarbowaniu, od razu Wam powiem, były zupełnie bez blasku. Tak więc to, że troszkę je rozjaśniłam, spowodowało, że stały się trochę bardziej matowe, trochę bardziej przesuszone. Kosmetyki, które Wam zaraz pokażę, nie dość, że są na poziomie naprawdę bardzo profesjonalnym, bardzo dobrym, wyprowadziły moje włosy zniszczone idealnie, to żadnego z nich nie kupiłam za więcej niż trzydzieści złotych. Odnośnie pytań, gdzie kupić jakie produkty, znalazłam wszystkie dla Was w internecie. W internecie też wychodzi taniej, to od razu Wam mówię i podaję Wam linki standardowo w opisie. Pierwszy szampon, który jest rewelacyjny, absolutny hit, firma Bed Head. Nie wiem, czy znacie tą firmę, ja dowiedziałam się o, o niej z polecenia przez moją przyjaciółkę. I Jezus, ja bez tego szamponu sobie nie wyobrażam teraz gdziekolwiek wyjść, umyć głowę czymś innym. Szampon przede wszystkim, nie będę Wam mówić, co jest napisane na etykiecie, bo to nie o to chodzi, każdy może sobie to przeczytać, ja Wam powiem, jak on działa naprawdę na włosach. Więc przede wszystkim włosy przestają się plątać. Jeżeli macie coś takiego, że jak rozczesujecie włosy, to macie po prostu szorstkie włosy, ciężkie do rozczesania, szarpiecie się ze szczotką. Po tym szamponie zero plączących się włosów, a jestem osobą, która ma najbardziej plączące się włosy na świecie, więc naprawdę działa. Do tego ten szampon bardzo wygładza. Jeśli chodzi o to, jak ten szampon działa na włosy zniszczone, to bardzo Wam go polecam, jeśli chcecie wyprowadzić swoje włosy do takiej bardzo dobrej kondycji, gdzie one nie będą fajne tylko po umyciu, ale też już na co dzień po prostu będziecie miały włosy, będziecie się budziły z włosami naprawdę bardzo zadbanymi, w dobrej kondycji, bardzo silnymi. Ja też mam wrażenie, że moje włosy stały się grubsze po tym wszystkim, po, po używaniu tego szamponu, że one są takie teraz mocne, nie łamią się tak jak kiedyś, więc faktycznie ten szampon to jest jakiś absolutny hit i również właśnie tak jak mówiłam, nie kosztuje więcej niż trzydzieści złotych. Nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała jeszcze o zapachu, a zapach jest Genialny, pachnie, o Jezu, pachnie jak w salonie fryzjerskim, słuchajcie. I jeszcze jedna bardzo ważna zaleta. Kiedy umyjecie włosy tym szamponem i odżywką w komplecie, którą zaraz Wam pokażę, to yy, włosy, to nie jest tak, że włosy pachną tylko po umyciu, tylko na drugi dzień cały czas ten zapach się utrzymuje. Nie wiem, czy też tak mieliście, że kiedyś mieliście bardzo fajnie pachnące kosmetyki, umyliście nimi włosy, wszystko super, wysuszyliście, już nie czujecie zapachu. Ja jak wysuszę włosy po zastosowaniu tego szamponu i odżywki z tej samej serii, to tak mi włosy pachną, że zawsze jeszcze po prostu aż siedzę i nie mogę się po prostu, o nawet teraz. Pięknie, pięknie to pachnie, naprawdę. <laughs> No dobra, jak już jesteśmy przy szamponach, to jeszcze pokażę Wam jeden szampon, też firmy Bed Head. Tak, wyobraźcie sobie, to nie jest reklama, a znowu jest firma Bed Head. Nie mam z tą firmą żadnego kontaktu, po prostu Wam polecam z czystego, z czystym sumieniem, dlatego że to jest szampon w takiej oto śmiesznej buteleczce. Tutaj nawet na butelkach macie napisane, że używając tych produktów trzeba mieć poczucie humoru. No śmieszna butelka, nie powiem. <laughs> Przede wszystkim wymieniam te dwa szampony ze sobą dlatego, że fryzjerka mi powiedziała, że jeżeli nie chcę, żeby moje włosy przyzwyczaiły się do jednego efektu i przestały reagować, to muszę ten szampon zastąpić jeszcze jakimś drugim, więc ja na zmianę raz tym, raz tamtym myję głowę. Jeśli chodzi o regenerację, to to jest najlepszy szampon, jaki miałam w życiu. Linia czerwona jest świetna, również regeneruje, również przede wszystkim wygładza, nadaje blasku, natomiast jeśli chodzi o ten szampon, on już o tyle nie wygładza, co genialnie nadaje objętości. Ja, jak widzicie, mam włosy długie i przez to są ciężkie i muszę stosować różne mgiełki, różne odżywki nadające objętość, natomiast kiedy stosuję ten szampon, nie muszę dodawać już nic innego na objętość, dlatego ja go uwielbiam, bo nie lubię jednak obciążać tych włosów dodatkowymi kosmetykami. Po nim macie bardzo dużą objętość włosów, po nim macie również blask i przede wszystkim jak ja zmywam sobie ten szampon z włosów, to słuchajcie, ja już w dotyku czuję, że te włosy są takie grubsze, że one są takie gładkie, jedwabiste w dotyku i, i ten efekt zostaje nawet po wysuszeniu, dlatego ja kocham te produkty, dlatego że okej, po, wiecie, po umyciu głowy zawsze będziecie mieli efekt, natomiast jak już wysuszycie te włosy, one nadal są takie mięciutkie, nadal są e, takie jedwabiste w dotyku i pełne blasku, to to już jest coś. W większej butelce mieliśmy szampon, w trochę mniejszej e, jest odżywka. Przechodzimy teraz do odżywek. E, Jeśli chodzi o odżywkę, to stosuję z tej samej serii co czerwony szampon, dlatego że uważam, że jednak połączenie tego szamponu i odżywki daje najlepszy efekt i faktycznie jak umyjecie głowę i szamponem czerwonym, i odżywką czerwoną, to nie dość, że zapach na włosach, właśnie tak jak Wam mówiłam wcześniej, utrzymuje się No mi do dwóch dni, bo ja później już muszę umyć głowę. To yy, przede wszystkim ta odżywka, myślę, odpowiada za to wygładzenie, za ten połysk, który tutaj widzicie. Spójrzcie na moje włosy, one są farbowane. Włosy farbowane blond powinny być szare, matowe, yy, suche i bez połysku. Zobaczcie, jak one tutaj na dole się błyszczą. I tutaj nie ma yy, nic innego niż te kosmetyki, które Wam pokazuję, więc no ja jestem zachwycona. Do tego, tak jak mówię, no lejące, gładziutkie. Nie były takie zawsze, nawet jakbyście wrócili do moich wcześniejszych filmików, to ja miałam na głowie niby ładne włosy, ale one nie było, było widać, że nie są w takiej dobrej kondycji. Tak więc ta odżywka nie dość, że dodaje blasku, to przede wszystkim ona naprawdę wzmacnia włosy. To nie są kosmetyki, które działają tylko z wierzchu, dają po, taki powierzchowny efekt. Te produkty faktycznie dają efekt długotrwały i przy dłuższym stosowaniu wzmocnią was, wasze włosy na stałe, dlatego że ja mówię, mam już dużo grubsze włosy niż miałam, w dużo lepszej kondycji i jest to zasługa właśnie tego, że już od jakiegoś czasu właśnie stosuję te produkty. Odżywka jeszcze bardziej jest wydajna. Ja tu właściwie nie wiem, czy cokolwiek się kończy. Zapach identyczny jak szampon, naprawdę rewelacja. Czerwona linia wygrywa. No dobra, umyłam włosy, nałożyłam odżywkę, odczekałam kilka minut, yy, osuszyłam je ręcznikiem. Co dalej? Yy, dalej dwufazowa odżywka. Yy, uwielbiam ją, zobaczcie, jakie ma słodkie opakowanie. Również znalazłam ją przypadkiem po opiniach yy, w internecie, kiedy szukałam jakichś kosmetyków do włosów. Powiem Wam, że nie jestem zwolenniczką jakichś takich y, opinii y, na temat takich totalnie drogich kosmetyków, że są genialne, bo już kiedyś miałam szampon i odżywkę z takiej drogiej y, fryzjerskiej linii. Y, łącznie to chyba kosztowało ze sto dwadzieścia złotych za dwa produkty, a były beznadziejne, moje włosy były tak oklapnięte, masakra to była. A tutaj każdy produkt mniej niż trzydzieści złotych, a są genialne i na poziomie maksimum profesjonalnym. Jest to dwufazowa odżywka do włosów, czyli wstrząsamy ją. Yy, tutaj jest napisane tak, że zawiera dwanaście aminokwasów, proteiny mleka, ale powiem Wam teraz, jakie są yy, faktyczne, naoczne rezultaty. Słuchajcie, ja rozczesuję włosy na mokro. Jedni mówią, że to źle, drudzy, że to dobrze, jedni, że katuję tym swoje włosy. Nam, ja nie zauważyłam, żebym tym katowała swoje włosy, więc ja je rozczesuję, ale żeby nie ciągnąć ich, faktycznie, żeby ich nie szarpać, najpierw psikuję sobie tutaj od połowy włosów y, tą odżywką. Wyobraźcie sobie, że macie mokre włosy i tak sobie gładziutko przejeżdżacie. To raczej nie jest normalne, a po tej odżywce dokładnie tak jest. Do tego y, ona też odpowiada za ten blask, nie ukrywajmy, tutaj jest y, oczywiście ta odżywka.
Z czerwonej linii, ale również tutaj jest też ta odżywka, którą stosuję przed samym suszeniem. Do tego ona chroni włosy przed temperaturą, więc to jest coś, co koniecznie musicie mieć, bo jak najpierw pielęgnujecie swoje włosy, tak, myjecie je super szamponem, nakładacie super odżywkę, a potem potraktujecie je gorącą suszarką, prostownicą, lokówką, no to trochę na marne, więc najpierw je trochę trzeba też ochronić. Do tego, o Jezu, to jest yy, odżywka, no nie mogę. Ja uwielbiam słodkie zapachy, jak wiecie, albo nie wiecie, ale jeśli oglądacie moje filmiki, to wiecie. Ona pachnie takimi mleczno-karmelowymi cukierkami. To jest po prostu absolutny hit, to jest po prostu absolutny szał. Kocham tą odżywkę i do tego mm, ma bardzo fajne zamknięcie, bo jak jadę do Gdańska i biorę ją ze sobą, to możecie tutaj, widzicie? O, macie taki pstryczek i nic Wam nie wyleci, jak ją dobrze zamkniecie, więc... Yy, więc tak, to jest odżywka, którą musicie stosować, musicie, którą możecie stosować zaraz po umyciu włosów i yy, będziecie właśnie mieli taki efekt jak ja, wygładzone, yy, łatwe w rozczesywaniu i pełne blasku. Po wysuszeniu włosów, kiedy już one są takie yy, ładne, zadbane, świecące, pięknie pachnące, yy, żeby końcówki, bo wiadomo, że końcówki zawsze najbardziej się niszczą, żeby wyglądały na gładziutkie, zobaczcie, też końcówki mi się tak świecą. Niestety końcówki mi się wykruszają, idę niedługo do fryzjera, będę musiała troszkę podciąć, yy, ale traktuję je jeszcze jedwabiem. Jedwab stosuję taki z firmy Chi? Nie wiem. <laughs> W każdym razie bardzo go lubię, dlatego że nie dość, że świetnie pachnie, a na końcówki włosów, tak, kiedy one już są suche, nadać jeszcze taki kosmetyk, który podkreśli zapach, to jest ojejku, pięknie. Pięknie. O, akurat otworzyłam zamknięty. To jest mój. O, tak. Ja mam te buteleczki, słuchajcie, ze sobą wszędzie. Jeszcze mam je w szufladzie. Jedną zawsze noszę ze sobą w torebce, w razie co, jakby trzeba było gdzieś sobie troszeczkę przygładzić te włosy, bo coś się stanie. Zobaczcie, one są takie malutkie. Chyba kosztuje jedna z pięć złotych, więc również zamawiałam z internetu, więc najlepiej zamówić sobie kilka. Jedną włożyć do torebki, drugą do szuflady, trzecią do łazienki. Wszędzie, wszędzie niech będą pod ręką. Chcę jeszcze poruszyć temat szczotki, bo szczotka też jest ważna. Wiele z Was, ja od lat stosuję szczotkę Tangle Teezer, wiele z Was mówiło mi, żebym spróbowała jakiejś innej, bo ta szarpie, bo coś tam, coś tam. Spróbowałam innych szczotek i nie, powiem Wam, że ja jednak jestem zadowolona z tego Tangle Teezera i jego będę nadal używać. I jedyny trik, który Wam zaraz powiem, przede wszystkim, no to zobaczcie, zamówiłam sobie nową szczotkę, taką piękną, też Wam podam link jak chcecie, bo nie wszędzie można znaleźć ten wzór. Super jest to, że możecie ją sobie tu zasłonić, bo niestety tutaj może wchodzić kurz, albo jak włożycie do torebki, no to żeby też tam jak włosy jakieś gdzieś zostaną, żeby Wam nie latały nigdzie, tak? Tutaj zabezpieczamy tą szczotkę, nic się do niej nie dostaje, możecie przeczesać sobie y, czystą szczotką włosy.
I moim zdaniem ta szczotka dobrze rozczesuje. Nie wiem, dlaczego niektórzy mówią, że nie. Natomiast yy, ona rozczesuje moim zdaniem rewelacyjnie włosy. Zobaczcie. Czy on mi szarpie włosy? Nie. Są pięknie rozczesane. Zobaczcie. Moim zdaniem ta szczotka jest genialna. Włosy są, zobaczcie, jakie jednolite tutaj. To jest po prostu jedna warstwa taka włosów. Nie są, nie są poniszczone, nie są wysuszone. No, dla mnie te kosmetyki mówią same za siebie, to jak ja teraz, to jakie ja mam teraz włosy, to mówi samo za siebie. Nie muszę bronić tych kosmetyków żadnymi słowami, bo sami widzicie, jaki jest efekt, więc tak, nie stylizowałam sobie ich tutaj do tego filmiku, dlatego co chwilę je sobie odgarniam, ale chciałam Wam pokazać, jakie są od razu po umyciu, bo to jest efekt od razu po umyciu. Ja przed chwilą wyszłam z łazienki, wysuszyłam, nałożyłam wszystkie kosmetyki, które Wam pokazałam, przeczesałam Tangle Teezerem i tak, to są te kosmetyki, których teraz używam. A jeszcze jedno, często są pytania odnośnie mojego koloru włosów, więc tutaj chcę Wam powiedzieć, że ja włosy farbuję u fryzjera w Le Désir w Warszawie. Moja fryzjerka ma na imię Kinga i bardzo Wam ją polecam. Tyle mogę Wam powiedzieć, nie mam pojęcia, jaką farbę mi stosuje, więc jeśli chcecie, to po prostu polecam Wam udać się do tego salonu albo napisać może do nich, może oni wiedzą, mają na pewno zapisane to, jakich farb używają w moim przypadku, no bo później trzeba powtórzyć ten kolor i tak dalej. Na pewno jest to jakaś mieszanka, więc ja nie mogę Wam w tym temacie niestety pomóc. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Subskrybujcie kanał, dawajcie kciuki w górę, jeśli podobał Wam się filmik, jeśli uważacie, że takie filmiki są przydatne. My widzimy się w każdy wtorek i w każdy czwartek w nowym filmiku na moim kanale, tak więc pamiętajcie, żeby subskrybować, żeby nie przeoczyć żadnego filmiku. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia.